Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ruszamy się z naszej miejscówki, w której byliśmy 4 noce, myślę. A zatem będziemy przemieszczać się z powrotem w kierunku Bangkoku. Ale co dzisiaj, od czego zaczynamy? Wyjąłem nasze popsute solary. Chcę Wam pokazać, jak one działają i pokazać Wam, jak wyglądają nowe panele solarne, które już są od paru dni zamontowane. Będę je podłączał do jednego z regulatorów Victrona, który mamy. No i będziecie mieli porównanie mniej więcej, jak tutaj, jakie są parametry w czasie rzeczywistym. No, więc zapraszam do oglądania. Nie wiem, które panele były w którym miejscu, natomiast, w sensie na dachu, natomiast to, co teraz na ten moment zrobiłem, będę każdy z panel z osobna podłączał przez nasz długi kabel, z którego korzystamy, żeby podłączyć się z panelem elastycznym, takim przenośnym, i podłączę się tutaj pod jeden system do przedniego regulatora. Tu jest panele do tylnego regulatora, no i z tyłu ten dodatkowy, który tak czy siak zostawimy, żebyśmy mieli więcej prądu w czasie tych ciepłot, jakie mamy w Tajlandii. Zatem mamy podłączony teraz jeden z solarów i zobaczmy, jak on działa. Ale dobra, widać. Tył ładuje 126, znaczy teraz widzę, że troszkę brudny i zasłania troszeczkę wentylator. A teraz zobaczcie, ten solar jeden, który powinien 170 W maksymalnie ładować, ładuje 8 W. Ok, więc mamy pierwszy tutaj, żeby nie było, że coś kombinuję, to jeszcze postaram się, to jak ja to zrobię, może dam radę go podnieść pod innym kątem. Dobra, zobaczmy teraz pod innym kątem, co nam ładuje. 20 W z tego, co widzę. A nie wiem, czy wy zobaczycie. Jest 25, dochodziło do 30 W. Tak, ale no to nie zawsze mamy idealny kąt. Dobra, ale tak pod tym kątem ładuje niestety tylko i wyłącznie około 10 W zamiast 170. Idę teraz przepiąć. No dobra, patrzymy, co mamy. Nie wiem, jak szybko on łapie jakby parametry, czy on potrzebuje chwilę czasu, ale mamy na ten moment 5 W. Spróbujemy go obrócić troszeczkę, 6 W i zobaczymy, co będziemy mieć. No ja widzę 5 W cały czas, więc on tutaj nawet nie reaguje na... No dobra, coś tam reaguje. 15 W. Więc ten działa no 20 W. Czy jednak tam chwilę potrzeba. No to on daje 24, a pod kątem prostym, czyli takim, jakim jest zazwyczaj, około 10, niecałe 10 W.
Żeby nie było, ja te panele solarne wyczyściłem, chociaż już nie powinienem dla nich ani centa, ani grosza czasu poświęcać więcej, ponieważ już za dużo nas to wszystko kosztowało, stresu, no i pieniędzy. No i patrzymy, 3 waty, ale czekamy jeszcze, żeby nie było, bo nie wiem, czy te regulatory, tak jak wspominałem, od razu łapią moc, czy one potrzebują adaptacji. No jest 3 waty. Idziemy trochę kąt ustawić. Hop. Ustawiliśmy kąt, ale mi się przestawiła kamera. No i mamy porywające 10 W. 11, 12. Czy to musiał być z tej przedniej pary, bo one bardziej dostały. No to 10 W pod kątem. Jeszcze odstawimy dla pewności. O, teraz 1 W ładuje. Bardzo ładnie. 1 W. Idzie w górę. 6. I jednak wraca. 5. I sprawdzamy kąta jeszcze. Ustawię się pod najlepszym możliwym kątem. Ale co z tego, jak to daje cały czas, nawet gorzej, 3 W. Jest tak naprawdę jeden z tych paneli, te dwa przednie, działały jako tako. Natomiast te dwa, czyli podsumowanie to, co na ten moment widzę, to te dwa to jest po prostu kompletna padaka. To jest kompletna padaka te dwa. Natomiast te dalej, no to one tam dają 30 W, czyli dają 1/5 tego, co powinny. I teraz, żeby nie było, że ja tutaj coś kręcę, kombinuję, to są panele firmy 4sun, EcoMax, jakoś Max XX, coś takiego, taki model 4sun. Tu mamy, mam nadzieję, że w tym słońcu cokolwiek będę w stanie załapać. O, tu mamy kod kreskowy. 4 takie same sztuki. Koszt mniej więcej całości około 2000 zł. Kupione ponad rok temu, natomiast tak naprawdę korzystane od niecałego roku. I tak mniej więcej od 3-4 miesięcy zaczynały tutaj płatać na figle.
I nie wiedzieliśmy dlaczego. Teraz przełączę i pokażę Wam na tym samym regulatorze, jak ładuje ten nowy, tam są dwa solary 150, bo takie udało mi się znaleźć. Dla porównania, jak ładuje nasz nowy system. Muszę te kable podpiąć, to mamy też bezpiecznik, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy dam radę to zrobić tutaj tak, żeby ta kamera gdzieś stała. No i teraz zobaczcie, od razu po podłączeniu, tam są dwa panele 150, czyli 300 W i ładują teraz 140 W. One są troszeczkę brudne, więc też myślę, że jeszcze tam kilkanaście watów można byłoby uzyskać, ale od razu po podłączeniu widzę 140 W, czyli 70 panel każdy. A tam jak było? Tam było 20, 20, 5 i 5, czyli nic. Zatem nie polecam firmy 4sun. Jesteśmy zaskoczeni, że po roku użytkowania panele, które no, wyglądały, że są stricte do kamperów, niestety padły. Nie wiemy dlaczego. Będziemy pisać do producenta, żeby wyjaśnił, czy może jakieś wady fabryczne były, ponieważ no, po roku użytkowania, nie wiem, może te panele nadają się, żeby pojechać kamperem do Ciechocinka, no ale na pewno nie w dalszą podróż. Więc tak to wygląda. Jedyne, co ja tutaj podejrzewam, według mnie widać, nie wiem, czy będzie tutaj, są takie przebarwienia, bardziej takie niebieskie, niektóre są czarne, niektóre niebieskie, jakby były przepalone. Tu jest bardziej niebieskie, tu jest czarne. Mam wrażenie, że one są przegrzane, te panele, i po prostu nie nadają się do jakichś wysokich temperatur. Mimo że słyszałem, że panele elastyczne mają takie problemy, ale jak widać też panele zwykłe nie radzą sobie kompletnie w takich warunkach. Po roku użytkowania mówią, że panele takie 10, 5, 10, 15 lat są w stanie wytrzymać. Nie polecam, zbyt dużo nas to czasu i pieniędzy kosztowało. Te panele kosztowały 2000 zł, mniej więcej, chyba niecałe, tam 1800, 2000. No i teraz na dachu kupiliśmy gdzieś panele za 1100 zł. Na szczęście tutaj panele solarne są tańsze i mało tego, kupiliśmy ich więcej, ponieważ na dachu teraz mamy prawie 1000 W. Tu było 600, 340, 680 W, to było łącznie 680 W, teraz mamy około 1000 W. Oczywiście pewnie te panele, które mamy teraz na dachu, nie są jakiejś idealnej jakości, no ale działają. Zobaczcie, tutaj jeszcze jakieś są zakupione. Są jeszcze brudne, można byłoby je wyczyścić po raz pierwszy. No ale nie widzę takiej potrzeby. Czyli tu jest panel 150. 150. Każdy z tych paneli kosztował około 200 zł, 220. A tam mamy panel, jeden jest 340, a drugi jest 400, albo na odwrót. Nie wiem, szczerze mówiąc, który jest który.
Niestety nie pasował idealnie w ramkę, więc tutaj widzicie, że jest taka przerwa, no ale innej opcji nie było. Te panele były dużo tańsze. Za te ponad 300 W jedna sztuka była gdzieś niecałe 300 zł, więc dlatego wziąłem te tańsze i większej jakości, bo wiedziałem pewnie, że one nigdy nie dojdą do tych 300, no ale niech dojdą do 200 i dochodziły do 200. I na koniec jeszcze Wam pokażę, czyli tutaj mamy system z przodu. Fajnie, że są te dwa mniejsze, ponieważ jak jest częściowo zacienione, podłączyłem je teraz równolegle, tak, czyli wszystkie minusy w jedno miejsce, wszystkie plusy w jedno miejsce. To fajnie tutaj separacyjnie one sobie działają, a tam teraz zobaczcie na przykład wentylator dachowy zasłania lekko i pewnie powoduje mniejsze ładowanie, no ale co poradzić. I mam teraz je podłączone równolegle. Jeśli tutaj zobaczycie, mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać, to są właśnie przełączenia tutaj równoległe i fajnie to działa. Pokażę jeszcze Wam na koniec wykresy tutaj z jednego z regulatorów, tego przedniego. Jak wejdziemy w historię, zobaczcie, od tygodnia mamy gdzieś nowe panele solarne. I ta przednia para, czyli 300 W łącznie, była w stanie koło kilowatogodziny wyciągnąć. Jest to bardzo fajny, fajny wynik. Tak to wygląda. Natomiast 11 dni temu, zobaczcie, jakie były wyniki. To jest przednia para, czyli to jest ta gorsza. Ile ona wyciągała? 100 W, 130, 170, raz 540, ale tutaj raz robiłem tutaj przełączenie, tu musiał być jakiś inny panel podłączony, najprawdopodobniej elastyczny. 310, 120, no to ogółem tak koło 100, 100, 200 powiedzmy, tak żeby być sprawiedliwym. Więc tak wyglądała przednia para. A teraz jesteśmy w stanie normalnie żyć, kiedy mamy jakiekolwiek słupki widoczne w aplikacji.
No to chłodzimy się w rzeczce. Jest bardzo czysta woda. Naprawdę widać dno. Rzeka jest przyjemnie chłodna. To jest jakaś górska chyba rzeka. Chłopcy tutaj pływają i jest bardzo, bardzo silny prąd. Jak widzicie, to Darek praktycznie nie pływa. Jego ten prąd znosi sam, <laughs> a sami się bardzo denerwuje, bo nie lubi, jak Darek jest daleko od niego. I co? I to ciekawe, to ta rzeka ma takie bardzo wysokie pływy, ale to Darek pewnie już o tym wspominał. Zobaczcie, jaka ta woda jest przejrzysta. Po prostu widać w niej każdy kamyczek i jest bardzo zimna i bardzo, bardzo przyjemna. Aż chce się w niej siedzieć i chłodzić się od tych upałów.
No i przez przypadek Kasia coś zauważyła. No i spróbujemy wjechać. Zobaczymy, co to jest.
No i patrzcie, świątynia, a na lewo słoń różowy. No to dojechaliśmy, zostawiliśmy psa przy klimatyzacji w aucie. Dojechaliśmy do tak zwanego Death Railway, czyli tutaj takiego odcinka tak naprawdę trasy kolejowej, która idzie z Kanchanaburi mniej więcej do granicy z Birmą. I to jest taki słynny odcinek, gdzie właśnie bardzo dużo tych, co budowali kolej, zginęło. Idziemy kawałeczek dalej na najbardziej znany odcinek. A pod tym rzeka. Wydaje mi się, że to jest ta rzeka, przy której spaliśmy parę dni. Tutaj już jest zdecydowanie szersza. Ja się boję tej rzeki, ona potrafi zwiększyć, być 2 metry wyżej względem najniższego poziomu, jaki widzieliśmy, więc ja się boję tej rzeki. Idziemy dalej. Na lewo jaskinia, w prawo droga kolejowa śmierci. Idę kawałeczek, ale te blachy tu jest spoko, ale czasami wydają niezłe dźwięki. Zatem cały czas jest tu ryzyko śmierci. No już chyba dalej nie będziemy iść, więc myślę, że najważniejsze zobaczyliśmy. Wszedłem kawałek do świątyni. Jest i Budda, i z tyłu ta jaskinia, ale idziemy, bo się spieszymy tym razem.
Ale pędzi.
Jesteśmy w warsztacie samochodowym. Pojechaliśmy do jednego z polecenia gdzieś na Facebooku, ale kazali nam pojechać w inne miejsce. No i coś naprawiają nam. Miejmy nadzieję, że naprawią nam klimatyzację przednią auta. Zobaczymy. Coś tam kręcą. Klimatyzacja niby naprawiona, ale spadł pasek od alternatora od klimatyzacji. Nie wiemy, co jest grane. Mam zapasowy na szczęście, ale nie wiem, może kompresor się zastał. Nie wiem.
Cześć, jesteśmy już po naprawie tej klimatyzacji. Klimatyzacja została nawoskowana. Nigdy nie słyszałem, że coś takiego można zrobić. Klimatyzacja, jak odpaliliśmy, to było czuć, że daje coś zimne. Powiedzieli, że oni wycieków nie widzą żadnych, wycieków gazu. Zobaczymy, potestujemy, natomiast właśnie po odpaleniu auta był problem, że pasek spadł. Podejrzewamy, że właśnie po tym woskowaniu albo po sprawdzeniu, czy są wycieki, bo oni tam dosyć ostro smarowali jakimś woda z jakimś mydłem, nie wiem, ciężko powiedzieć. Musieli po prostu zostawić trochę tego płynu na pasku i on spadł. Też podejrzewam, że ten pasek może być trochę rozciągnięty, ponieważ już rok jeździmy i dosyć korzystamy z kampera dzień i noc. Dzień i noc. Korzystamy przez cały rok, a nie raz przez miesiąc w ciągu roku. Zatem pasek zapasowy mam w Kirgistanie kupiony, ale też jedzie teraz ze Słowacji do nas, więc będziemy mieć dwa paski zapasowe. Myślę, że przy pierwszej lepszej naprawie poproszę, żeby wyrzucić ten pasek, ponieważ mam wrażenie, że czasami, jak się odpali auto, mieliśmy tak raz sytuację, że zapalała się kontrolka akumulatora. Więc mam podejrzenie, że pasek się trochę rozciągnął i czasami przy odpaleniu jest po prostu jakiś mały problem. Co nie zmienia faktu, że wydaje się, że jest ok. No zobaczymy, będziemy testować. Jutro musimy dojechać do Bangkoku. Dzisiaj jeszcze będziemy trochę jechać, więc nie będziemy odpalać klimatyzacji, żeby nie spadł. Pasek dla bezpieczeństwa. Myślę, że bym sobie poradził z naprawą tego, ale wolę, nie chce mi się tego robić, więc wolę to zrobić w Bangkoku, że jakby coś się stało, no to zawsze ktoś tam się znajdzie do pomocy. Jesteśmy teraz na kolacji. Grill już praktycznie skończony. Wcześniej nie chciało mi się nagrywać, wziąłem od Kasi telefon. Grzybki, owoce morza. Mamy niebieski pasek, który mówi, że możemy też owoce morza. Mięso, tam już resztki po owocach morza. Sosiki, jeden ostry, limonkowy, ostry, też taki inny fajny, ostry, cebulka. Sałatkę robią pad thai, czosnek można sobie wybrać, paprykę, smoothie robią, ja przed chwilą ciasto jadłem, ciasto jest, można sobie zjeść jakiś makaron, można zjeść no bardzo dużo, pokażę wam jeszcze po trochu. Tu mamy strefę warzywną, grzybową. Są też jajka, makarony, nudle, takie. Zobaczcie tutaj, że każdy coś dla siebie znajdzie. Jakieś kurczaki, sajgonki, parówki, frytki, makarony. Zobaczcie, wata cukrowa. Wata cukrowa. Tu jakieś gotowe dania. Tego od groma. Jest tutaj miejsce na robienie sałatki pad thai, takie naczynia, gdzie się wygniata te wszystkie składniki. No od groma. Tutaj jakieś żelki, można jakieś desery zrobić. Tu zapewne kostki lodu. Już skończone. Lody, różne smaki.
Tosty, jakieś ciastka. To, co tutaj jesteśmy, to jest połowa. Jest jeszcze po drugiej stronie, tam gdzie tutaj, ale już nie będę pokazywał, bo zostawiliśmy samiego. Tu mamy jakieś wody, napoje, kolki, inne owoce, soki owocowe. Tutaj moje ulubione sosy. Limonkowy, taki ostrawy, ostrawy. To nie wiem, co to jest, nie testowałem. No i czosnek. A tutaj jest bulion, który wrzuca się na ten talerz, na tą, nazwijmy to grillową patelnię, czy jak to tam nazwać, który wkłada się, zobaczcie, w tym miejscu. Już nasz jest bulion, powiedzmy tutaj trochę zjechany, bo już dosyć długo jemy, ale jesteśmy już najedzeni i chyba dalej nie będziemy szli. Pokażę Wam jeszcze, tutaj mamy trochę owoców morza. Albo to nie, to ryby jakieś rybne. Owoce morza są z drugiej strony. Różne rodzaje mięsa, do wyboru, do koloru. Z drugiej strony są owoce morza i stanowisko do smoothie. No więc dzisiaj nagrałem na Kasi telefonie, bo zapomniałem swój telefon wziąć, który się rozładował. Takie jedzenie, jak mamy niebieską opaskę, kosztuje 258, no 260 baht, to jest 30 zł powiedzmy, więc za 30 zł jesz potąd. Byliśmy w tym miejscu tydzień temu z Kasi kuzynką i narzeczonym, więc znamy to miejsce, wiemy, że tutaj jest dobrze, fajnie. Natomiast jak się weźmie opcję bez owoców morza, czyli czerwoną opaskę, za 190, czyli 22 zł. Więc można zjeść taniej, za 22 zł można zjeść bez owoców morza, a wszystko reszta jest dostępne. Za wyjątkiem piw, tutaj alkohole są dodatkowo płatne. To będzie na tyle dzisiaj. Jedziemy, na dzisiaj to będzie tyle. Jedziemy w kierunku Bangkoku, mamy gdzieś godzinę jazdy, tam mamy parking, który znalazłem, a jutro jedziemy do Groomera razem z Samim i może jakiś hotel weźmiemy, bo w Bangkoku jest naprawdę ciepło i w nocy bez klimatyzacji w aucie nie da się spać. Więc może jakiś kemping poszukamy, ale raczej pójdziemy w kierunku hotelu. Do jutra, pamiętajcie o subskrypcji, cześć!